Cześć Minecraft kumple, z tej strony Over i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapkę w górę, to uwaga, jutro przyjdzie do was haker Bonzo i zhakuje wam komputer i już nigdy go nie wyłączycie. Tak więc jeżeli nie chcecie mieć zhakowanego komputera, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę. Więc mam nadzieję, że łapka w górę jest już zostawiona w tym momencie. Jeżeli tak, to gituwa, jeżeli nie, no to jutro macie hakowany komputer. No ale oczywiście oprócz tego to chciałem was zaprosić jeszcze na mój serwer. IP to rgmc.pl, są na nim różnorakie tryby. Serwer jest naprawdę bardzo fajniutki i milutki, <laughs> że tak się wyrażę, i można sobie elegancko na nim ładniutko pograć. Tak więc no zapraszam was bardzo serdecznie właśnie na ten serwer, IP to rgmc.pl. No i ogólnie dzisiaj będzie odcinek z oceniania wysp. Oceniania wysp, ponieważ był konkurs taki na trybie Skyblock. Był konkurs na właśnie wyspy i najlepsza wyspa właśnie zgarnia wygraną 50 zł, więc no zobaczymy, kto będzie miał najlepsze wyspy. I zaczynamy może sobie od wyspy Technikum. Takie nie, to był Mister Podłoga Swat, taki warp. To jest pierwsza wyspa, którą ocenimy, sobie wejdziemy na Game Mode 3. No i tak prezentuje się pierwsza wyspa, którą będziemy oceniać. Tutaj widzimy, że jest naprawdę bardzo spora ta wyspa. Na pierwszy rzut oka, no powiem wam, że ona jest dość taka spora, taka bardzo... Co to tutaj robi? Nie wiem, co ma wspólnego hodowla, kurde, golemów z Wielkanocą. Naprawdę bardzo dziwne. Nie wiem, czy oni sobie na Wielkanoc golemy smażą, czy coś w tym stylu. Nie wiem, co ma wspólnego willa z Wielkanocą. Ani tym bardziej nie wiem, co ma wspólnego z Wielkanocą helikopter. To tu już w ogóle nie mam pojęcia, co ma do Wielkanocy helikopter. No może ma jakieś, kurde, tajne połączenie, aczkolwiek ja o takim połączeniu nie wiem. Nie wiem, co ma wspólnego helikopter z Wielkanocą. Może oni tam sobie helikopterem po stole latają, nie wiem, u mnie tak nie ma. Ale zobaczmy, tutaj mają kurczaki ładne, tutaj mają kwiatki, tutaj mają jakiś domek. Zobaczmy, czy może w domku mają coś. Domek jest... A, domek jest pełen skrzyń, więc nic ciekawego. Tutaj mają puchar z pierwszym miejscem, więc dla nich oni już tutaj wygrali. Zobaczmy teraz, co mają w kościele. A w kościele nic specjalnego, księciują bez główki <laughs> i tutaj mają czterech wiernych w kościele, więc troszeczkę opuszczony jest ten kościół ich troszeczkę. Ale spójrzmy teraz na ładne strony według mnie tej wyspy. Na pewno mają ładnego królika. Ten królik to wygląda o ten ona, którego teraz... Ten o królik... Kurde, Game Mode 1 sobie piszę. Ten o królik to wygląda jakby, nie wiem, jakby był jakimś kosmitą, ale ten jest bardzo ładny, ten na górze. Powiem wam szczerze, że ta góra i ten królik jest naprawdę bardzo ładne. A co oni jeszcze mają super? Mają też super to. Super mają sufit, jak się popatrzy. Ale trochę nieprzemyślany dla mnie przez to, że tutaj są te dwa obiekty i one psują troszeczkę widok tego sufitu. Akurat jak sobie chodzimy, to widzimy sufit i to coś. To naprawdę nie pasuje. Według mnie to mogli usunąć i byłby 100 razy lepszy efekt. Ale tak czy siak sufit jest naprawdę bardzo fajny, dodaje takiego fajnego klimatu.
I też bardzo mi się podoba ten królik. O, ten królik też jest bardzo super. Jest to chyba najładniejszy splash art królika, jaki widziałem na serwerze. Ogólnie bardzo ładna wyspa i na pewno jest to jeden z kandydatów do wygrania. Ogólnie kto wygra, powiem wam dopiero na końcu. To teraz chodźmy do drugiej gildii. Druga gildia z oceniania to gildia Radiego, Radi 144. Wyspa jak i sam projekt był budowany w sobie przez jedną osobę, bez fly i rank będzie dla gracza efekty za 9 milionów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No właśnie, dla gracza efekty, kurde, typa, który dostał bana. No ale, o kurde, no ten to powiem wam, też zaszalał. Tutaj ma chyba jajka, to są jajka, to są kwiaty. A to jest koszyk wielkanocny z tego, co ja tu widzę. To jest na pewno koszyk wielkanocny. No ale teraz, no muszę się przyczepić do tego, że to na pierwszy rzut oka nie wygląda jak koszyk wielkanocny niestety, tylko jak jakiś dom, po prostu domek. Z tej perspektywy to w ogóle nie wygląda jak jajko niestety. Co jest w środku? Środek ma pusty, z tego co widzę, tutaj ma, no środek jest pusty. Nie ma tu zbyt wiele rzeczy do oceniania, według mnie ładne, to jest ładne, no ale nie wiem, czy jest lepsze od poprzedniej wyspy, ponieważ jest tak naprawdę tylko jeden wielki koszyk i no według mnie na pewno poprzednia wyspa była lepsza, więc jak na razie na aktualny status wygrywa tamta wyspa. Dobra, i chodźmy do następnej wyspy. Teraz jesteśmy już na kolejnej wyspie, jest to gracz Nevro i ty. Wyspa gracza Nevro, zobaczmy, gdzie on tutaj ma tą swoją wielkanocną pracę. Tutaj jest ta jego wielkanocna praca, z tego... O, nie no, tutaj powiem wam, że w porównaniu do poprzednich wysp, no to niestety ta praca ma mały podjazd. Kościół jest taki bardzo, taki drewniany, że tak powiem. W środku jest tylko głowa Maxia Tonosi. Więc no nie wiem, co ja mogę miłego o tej wyspie powiedzieć. Na pewno mają najładniejsze jajko. To jest jak na razie najładniejsze jajko, jakie widziałem z tych wysp. I mają fajny splash art serwera z łóżkami. No ale czy tutaj, no nie no, to na pewno nie jest wyspa do wygrania niestety, panie Nevro. Ładna wyspa, ale na pewno to nie jest rozmiarowo wyspa, która zajmuje pierwsze miejsce w evencie. Idziemy do kolejnej. No i jesteśmy już na kolejnej wyspie gracza Koksu 1.1.0. Zobaczmy, co pan Koksu ma. Na pewno ma bardzo fajny warp. Tutaj mają króliczki i naprawdę jest bardzo kolorowo. A to wszystko? Czemu ten królik faka pokazuje? A to jest marchewka, myślałem, że on faka pokazuje, Jezu. Nie powiem ci, to jest przyjemne dla oka, ale to nie jest niestety na miarę wygrania konkursu. Aczkolwiek dziękujemy za udział, no ale sami widzicie, to jest po prostu drzewko. To wygląda jak jabłko, a nie jabłko, a nie jajko. Cobblestone to nie wiem, co to jest. Dziękujemy za udział, ale to nie wygra. To jest ładne, ale to nie jest na wygraną, kolego. Dobra, idziemy do następnej. Jesteśmy już na kolejnej wyspie, jest to wyspa gracza Franki. Co to ma być? To jest jego wyspa?
No to fajna wyspa wielkanocna. Kurde, nie zgłaszajcie mi takich wysp, bo was nie wiem co. Dobra, idziemy do kolejnej. Mamy kolejną wyspę, jest to wyspa gracza Pysia i Hugo Tolesz. To są dwaj tutaj koledzy. Chyba chłopak i dziewczyna. To jest ogólnie, oni mają po 50 lat i to jest mąż i żona. Jedyna taka para na serwerze. 50-letnia. I co oni tutaj sobie zbudowali? Mają tutaj jakąś marchewkę. Powiem wam, że przyjemne to jest, ładne to jest. Oczywiście te dwie pierwsze wyspy z początku były jednak lepsze, ale powiem wam, że to jest ładne. To mi się bardzo podoba. To jest przyjemne, bardzo przyjemna praca, fajne kurczaki, fajne jajko. To teraz jest najnowe, najlepsze jajko, bo lepszego chyba nie ma aktualnie. Ładny domek, ładne marchewki. Naprawdę miła wyspa, niestety nie na wygraną. I lecimy do kolejnej. Jesteśmy już przy kolejnej wyspie i chciałem też powiedzieć, że jeżeli ktoś się zapisał, jego wyspa się tutaj nie znalazła, to przepraszam was bardzo, aczkolwiek po prostu, jeżeli ktoś się tutaj nie znalazł, to po prostu no sorry, ale nie mieliście szans na wygraną, a nie chciałbym też, aby ten odcinek był jakiś bardzo długi, więc po prostu nie nagrywałem waszej wyspy. No więc jak coś, to ja każdego wyspę widziałem, ale nie każda wyspa będzie na odcinku, tylko te najładniejsze. I tutaj mamy kolejną bardzo fajną wyspę, gracza Killswitch i Ace Gold. Co prawda, oczywiście oni nie wygrają, już to widać, aczkolwiek mają dla mnie plusy za te bardzo śmieszne króliki, które wyglądają jak ufolutki. Oraz za <laughs> mojego skina, który też jest taki no prawie realny, aczkolwiek troszeczkę śmieszny taki. Mam takie malutkie nóżki, ogromne oczy i taki krzywy dziób, <laughs> ale bardzo ładne. No i tutaj jest też napis admini, tutaj jest serduszko. Więc no dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za po prostu ładną wyspę i za serce dla adminów. I lecimy do kolejnej wyspy. Dobra, moi drodzy, tak więc ja już sobie oceniłem wszystkie wyspy i pora wyłonić zwycięzcę. Tak więc zwycięzcą konkursu o 50 zł na rgmc.pl jest wyspa Pity oraz wyspa Bota. Wyspa Pity oraz wyspa Bota, już wam ją pokazuję. O, nie tutaj, tutaj. Ta wyspa wygrała według mnie konkurs, naprawdę według mnie bardzo ładnie zagospodarowany teren, bardzo ładna wyspa, zaraz wam tutaj zaprezentuję. Według mnie oni pokazali, że nie trzeba robić gigantycznej rozmiarów budowli, aby naprawdę to, co stworzyli, było bardzo ładne. I co tutaj mamy na tej wyspie? Po pierwsze mamy takiego królika. Chyba każdy się ze mną zgodzi, że nie widzieliśmy ładniejszego królika na tym odcinku. To jest zdecydowanie najładniejszy królik. Na pewno wiele pracy poszło, aby to zbudować, bo patrzcie, jak te łóżka w ogóle są krzywo porozstawiane, to na pewno było bardzo trudne do zbudowania. No ale chłopaki dali radę i chwała im za to. Mamy również tutaj kurczaka, który się cieszy, <laughs> więc no też bardzo ładny kurczak. W sumie to jest nawiązanie do, jak to się mówi, do Wielkanocy, bo kurczaki zawsze się z Wielkanocą kojarzą. Mamy tutaj też jakiś park, to jest no park, po prostu park.
Pajęczyny. I mamy też kościół, który jest po prostu kościołem 10 na 10. Mamy tutaj Nosie jako księdza. Mamy tutaj ukrzyżowanego mnie. Zrobię sobie SS-a, to będzie na miniaturkę, kurde, tego odcinka. I mamy tutaj jako widownię całą administrację. Mamy Mr. Swata, mamy Kamuflaga, mamy Entka, mamy Mr. Swaggera. To nie wiem, kto to jest, to jest McFayden. Tutaj mamy wiernych z głowami dyni. Naprawdę według mnie ta wyspa jest po prostu 10 na 10. Chłopaki się bardzo postarali i wygrali, tak więc bot albo pita, napiszcie do mnie proszę na Discordzie. Tam się dogadamy z nagrodą. A ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. I jeżeli ktoś będzie zbulwersowany, że akurat jego wyspa nie wygrała, albo że ta wygrała, to bardzo was przepraszam, ale ocenianie wyspy wiąże się z tym, że wygrywa po prostu, no, że tu gust admina tak jakby wszystkim przeważa i dla jednych ta wyspa może być słaba, ale jeżeli adminowi się spodoba, to po prostu, no, to wygra, tak? No bo to jest ocenianie gildii według po prostu adminów, a nie na głosy, ani no i proszę, aby nikt się nie czuł zbulwersowany tym, że akurat jego wyspa nie zdobyła pierwszego miejsca. No, proszę tylko, aby nikt się tutaj właśnie nie bulwersował. Więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemka.